Jesteśmy w laboratorium maszyn i napędów elektrycznych Katedry Elektrotechniki Wydziału Politechnicznego, gdzie w ostatnim czasie przeprowadzono modernizację kilku stanowisk laboratoryjnych, a także pozyskaliśmy nowy sprzęt. Było to możliwe głównie dzięki zaangażowaniu w tę pracę studentów, którzy w ramach realizacji prac dyplomowych przeprowadzili projekt stanowisk, wykonanie większości prac, a także opracowali w ramach pracy dyplomowej instrukcje szczegółowe do wykonania ćwiczeń na tych stanowiskach. Wszystkie te prace wykonywane były pod czujnym okiem promotorów prac z wieloletnim stażem dydaktycznym, a także przy wsparciu pracowników technicznych i oczywiście wsparciu finansowym ze strony uczelni, które to wsparcie polegało na zakupie, sfinansowaniu w 100% właściwie zakupu wszelkiego potrzebnego wyposażenia. Oprócz finansowego wsparcia ze strony uczelni, która zapewniła zakup niezbędnego sprzętu, mamy również tutaj pozyskany sprzęt z zaprzyjaźnionych firm, takich jak na przykład Tamel czy Zakład Remontów Jedlicze. Sami studenci bardzo cenią sobie prace praktyczne, które są doskonałym uzupełnieniem wiedzy teoretycznej zdobywanej przez nich przez niespełna ostatnie 4 lata. I te prace są takim zbiorem wszystkiego, czego się podczas tych studiów nauczyli.
Znajdujemy się w Laboratorium Elektrotechniki i Automatyki przy stanowisku zawierającym mostek sześciopulsowy. Celem mojej pracy inżynierskiej było zaprojektowanie i zbudowanie dodatkowego filtra prostego do zainstalowanego obecnie układu, który pozwoli nam wyeliminować dodatkowe harmoniczne powstałe w wyniku pracy tego układu. Harmoniczne te to jest harmoniczna piąta i siódma, czyli 250 i 350 Hz, które negatywnie wpływają na działanie transformatorów, silników i układów zabezpieczeniowych. Filtr został wykonany przeze mnie i został zainstalowany na stanowisku. Stanowisko zawiera również selekcję, czy ma działać z filtrem, z jakim rodzajem filtru oraz przewidziana została dodatkowa modernizacja na grupę filtrów podwójnie nastrojonych. Całość została wyposażona w układ sterowania zewnętrznego za pomocą potencjometru, który pozwala nam wyznaczyć kąt wysterowania przekształtnika sześciopulsowego. Obciążeniem w naszym przypadku jest obciążenie rezystancyjno-indukcyjne. Rezystancję stanowi grzejnik 20-ohmowy, a indukcyjność stanowi cewka 1,5, 1 mH. Dodatkowo zainstalowana została indykacja świetlna poszczególnych sekcji załączania układu, która pozwala nam określić, który ewentualnie element jest uszkodzony. Zainstalowany został również przełącznik wyboru indukcyjności linii, który pozwala nam badać różny charakter linii zasilającej. Całość została podłączona przez kartę firmy Measurement Computing, która pozwala nam sczytywać pomiary przy pomocy linii szeregowej USB, a następnie wprowadzić dane do środowiska MATLAB, pod którym będziemy przeprowadzać analizę i obliczania zmierzonych pomiarów.
Nazywam się Kacper Pietrusiak, jestem świeżo upieczonym inżynierem, jak widać świeżo po obronie. Tematem mojej pracy była przebudowa stanowiska laboratoryjnego, na którym bada się silnik prądu przemiennego, silnik klatkowy, zasilany z przetwornicy częstotliwości Altivar 71. Promotorem mojej pracy był doktor inżynier Janusz Petryna, z którym bardzo przyjemnie się współpracowało i stanowisko doszło do oczekiwanego skutku. Na stanowisku znajdują się dwa silniki. Znajduje się tam silnik klatkowy, zasilany z wcześniej wspomnianej przetwornicy częstotliwości. Jest on obciążany w trakcie ćwiczenia silnikiem prądu stałego, zasilanym z przekształtnika tyrystorowego. Podczas ćwiczenia możemy odczytywać takie wielkości jak prąd, napięcie, moment obrotowy czy prędkość obrotowa. Całość może być rejestrowana zarówno przy użyciu aparatów analogowych, jak i przy wykorzystaniu zaprojektowanego programu MATLAB, który sczytuje te wartości i przekształca je w charakterystyki statyczne oraz charakterystyki dynamiczne. Wybrałem tę pracę dlatego, że stanowisko wymagało gruntownej przebudowy po to, aby mogło być bezpieczne i łatwe w obsłudze dla studentów, którzy to ćwiczenie przeprowadzają.
Nazywam się Mateusz Kotarba i jestem chwilę po obronieniu swojej pracy inżynierskiej. Tematem pracy było stanowisko do awaryjnego hamowania silników. Wybrałem ten temat pracy, ponieważ nie znoszę teorii i chciałem stworzyć coś praktycznego, co będzie mogło być wykorzystywane przez następne pokolenia studentów. Głównym elementem stanowiska jest silnik indukcyjny klatkowy o mocy 1,5 kW wraz z elementami, które sterują całym układem, czyli stycznikami, tachoprądnicą, komparatorem napięcia. Promotorem mojej pracy był doktor inżynier Janusz Petryna, któremu serdecznie dziękuję za pomoc w trakcie realizacji stanowiska.
Nazywam się Patryk Kozioł i jestem studentem Akademii Tarnowskiej. Tematem mojej pracy dyplomowej jest kaskada zaworowa na stałą moc, której promotorem został dr inżynier Janusz Petryna. Wyboru tematu pracy dokonałem na podstawie tego, że lepiej czuję się wykonując prace praktyczne niż teoretyczne.
W zakresie wykonanej przeze mnie pracy znajdowało się dobór maszyn do układu oraz elementów energoelektronicznych, które będą współpracować z całym układem, oraz wykonanie stanowiska pomiarowego. Ze swojej strony dodałem także panel odczytu prędkości obrotowej układu oraz czytelną płytę czołową, na której znajduje się schemat układu, dzięki czemu będzie można łatwiej posługiwać się stanowiskiem przy wykonywaniu pomiarów. Inspiracją do podjęcia się próby wykonania tejże właśnie pracy była praca o nazwie Kaskada zaworowa na stały moment, którą wykonali poprzedni absolwenci uczelni.
Mam nadzieję, że te umiejętności przydadzą się im w dalszej pracy inżynierskiej, którą, jak sami zdradzają, zamierzają wkrótce podjąć.
Dzień dobry, moje nazwisko Janusz Petryna. Jestem opiekunem prac dyplomowych studentów, którzy wykonali dla potrzeb naszej Katedry Elektrotechniki trzy bardzo istotne z punktu widzenia i dydaktyki, i może badań prace dyplomowe. Prace te koncentrują się przede wszystkim na napędach elektrycznych. Jedna z nich to jest praca związana z kaskadą zaworową na stałą moc. W naszych warunkach jest to urządzenie zminiaturyzowane, podczas gdy w przemyśle maszyny te pracują z mocą do megawatów. Dalej, oprócz tego jeszcze dwie prace dyplomowe wykonane aktualnie. Jedna z nich to jest udoskonalenie stanowiska związanego z pracą silnika klatkowego zasilanego z przetwornicy częstotliwości, gdzie dyplomant w sposób bardzo profesjonalny wykonał urządzenie, które umożliwia jednoczesne przesyłanie online danych pomiarowych do środowiska MATLAB, dzięki czemu podczas wykonywania ćwiczenia można bezpośrednio uzyskiwać jego wyniki. I wreszcie trzecia praca, która też może mieć znaczenie zarówno dydaktyczne, jak i powiedzmy w przemyśle, mianowicie układ do hamowania awaryjnego silników indukcyjnych klatkowych. Ta praca jest o tyle istotna, że może mieć zastosowanie w przemyśle w sytuacjach, kiedy należy natychmiast zatrzymać jakieś urządzenie typu maszyna elektryczna z jakimś urządzeniem napędzanym, co nie jest realne w przypadku wyłączenia napięcia, bo nieraz wybieg takiego zespołu może trwać kilkanaście sekund, a nawet minut. Z tego punktu widzenia natychmiastowe zatrzymanie maszyny to jest Kwestia nieraz życia i śmierci. Te trzy prace wzbogacą nasze laboratorium i mimo tego, że dzisiejsze trendy bardzo mocno się nakierowują na zaawansowaną elektronikę, technologię informatyczną, to jednak chcemy nawiązywać do tego, co aktualnie się dzieje w przemyśle. Trzeba mieć świadomość, że nie wszystkie urządzenia, jakie dzisiaj spotkamy w przemyśle, są nowoczesne czy supernowoczesne. Wiele z nich zostało zainstalowanych dziesiątki lat temu, ale nadal pracują i przynoszą korzyść firmie, która je eksploatuje. Dla przykładu podam, że na przykład w jednej z instytucji krakowskich generatory zostały zainstalowane w 1956 roku zeszłego wieku i pracują do dziś. Dlaczego nam zależy na utrzymaniu takiej łączności między tym, co jest aktualne, nowoczesne, a tym, co nowoczesne już może przestało być, ale nadal jest eksploatowane? Ponieważ nasza katedra ma związki z przemysłem. One polegają na tym, że jesteśmy w stanie na zlecenie wykonać badania diagnostyczne maszyn elektrycznych, ewentualnie w przypadku jakiejś zaistniałej awarii jesteśmy w stanie również podać jej przyczyny. Współpracujemy tutaj z Azotami Tarnowskimi, współpracujemy z firmą Tamel i muszę też powiedzieć, że wykonanie tych stanowisk zawdzięczamy również współpracy z firmą Jedlicze, która stanowi bardzo mocny ośrodek remontów maszyn i urządzeń dla energetyki. Dziękuję za uwagę.